Nie chcę być tym, który ci to mówi, ale twoje ciało jest bezpośrednim odbiciem twoich standardów. Nie genetyki, nie szczęścia, nie czasu. Twoich standardów. No bo widzisz, twoje ciało pokazuje, jak żyjesz wtedy, kiedy nikt nie patrzy. Większość ludzi myśli, że forma to kwestia planu treningowego, że wystarczy rozpisać nową michę, nowy trening i nagle wszystko się zmieni. Nie! Najpierw zmienia się to, kim jesteś na co dzień. Bo mózg traktuje twoje powtarzalne zachowania jak tożsamość. Jeśli codziennie wybierasz wygodę, to stajesz się osobą, która wybiera wygodę. Jeśli codziennie dotrzymujesz słowa, to stajesz się osobą zdyscyplinowaną. A twoje ciało? A twoje ciało tylko to pokazuje. Widzisz, twoje ciało jest jak paragon. Pokazuje, czy przechodzisz przez dyskomfort, czy uciekasz od niego. Czy robisz rzeczy, kiedy ci się nie chce, czy tylko wtedy, kiedy masz motywację. Czy jesteś konsekwentny, czy tylko na chwilę. I nie chodzi o to, żeby cię tutaj oceniać. Chodzi o prawdę. Ludzie chcą idealnego planu, nowej diety, nowego treningu, nowej aplikacji, ale nie chcą podnieść swoich standardów. Standard to moment, w którym mówisz sobie, robię to nawet wtedy, kiedy nie mam ochoty. A wtedy? A wtedy dzieje się coś ciekawego. Ciało zaczyna podążać za głową, a nigdy odwrotnie. Gdy podnosisz swoje standardy, zmieniają się decyzje, zmienia się energia, zmienia się sposób myślenia. I nagle forma nie jest już projektem, jest efektem, efektem ubocznym twojego życia. A wygląd? A wygląd przestaje być próżnością, a staje się spójnością. Nie potrzebujesz idealnego planu, potrzebujesz wyższych standardów, bo w momencie, kiedy zaczynasz wymagać od siebie więcej, twoje ciało zaczyna się do tego dopasowywać. Podnieś standardy, podnieś dyscyplinę, podnieś wersję siebie, którą świat widzi, którą ty sam zaczynasz szanować. Wszystkiego dobrego.